Zobacz, jak zrobić stropodach w programie ArchiCAD. ArchiCAD Laika, miejsce, gdzie zaczynasz od zera i stajesz się profesjonalistą. Stropodach z perspektywy samej bryły nie ma większego znaczenia, bo z powodu małego nachylenia nie jest w ogóle zauważalny, ale sytuacja zmienia się, gdy wszelkie nowe, delikatne skosy chcesz mieć narysowane w przekroju. Tutaj ArchiCAD ułatwia nam sprawę i jeśli stworzymy model, to z łatwością narysuje nam jego przekrój odpowiednią strukturą warstwową. Od czego zacząć? Pomijamy już attykę, która w ramach stropodachów z reguły też musi zostać wykonana. Tworząc stropodach, możemy do tego podejść dwojako. Rysując stropodach narzędziem strop, przypisując mu dobraną strukturę warstwową. Mając taki biedny stropodach bez skosów, tu można by zakończyć, jeśli chodzi o bryłę, zwłaszcza na etapie poglądowej koncepcji. Jednak jeśli chcemy, aby to wyglądało poprawnie, możemy taki stropodach narysować ze skosem. Uzyskując pożądany efekt, wykorzystamy do tego strop oraz dach, ale zacznijmy od początku. Najpierw potrzebujemy dwóch struktur warstwowych. Jednej, która będzie zawierała wszystkie płaskie warstwy, bo chcemy płaski strop we wnętrzach, i druga, która będzie zawierała wszystkie skośne warstwy, bo chcemy spadek od strony zewnętrza, który będzie pozwalał na odwodnienie. Własne struktury tworzymy poprzez narzędzie struktury warstwowe. Spróbujemy to zrobić w oparciu o istniejącą strukturę stropodachu pełnego tradycyjnego. Klikamy Utwórz i tam możemy wybrać nową strukturę, ale tutaj pójdziemy trochę na skróty i wybieramy powiek na bazie struktury 610. Zmieniamy tylko nazwę na strop pełny tradycyjny strop. Po kliknięciu OK usuwamy wszystkie warstwy, które nie będą skośne. Jeśli chcesz więcej wiedzieć o tworzeniu struktur warstwowych, to zapraszam do filmu o tworzeniu ścian wielowarstwowych, gdzie dokładnie zostało omówione tworzenie struktur. Zostawiam wszystkie aż do ocieplenia, któremu przypisuję przykładowo 20 cm, bo chcę, aby w najniższym miejscu zawsze była ta wartość. Ustawiamy, aby ta struktura była możliwa dla użycia w stropie. Następnie robimy to samo z drugiego zestawu warstw, tylko dodajemy nazwę dach i wybieramy użycie dla dachu, a następnie wywalamy wszystkie płaskie warstwy, pomijając warstwę z ociepleniem, która będzie naszą warstwą wyrównującą. Po utworzeniu struktur rysujemy strop oraz w tym samym miejscu dach jednopołaciowy o odpowiednim kącie. Strop możemy narysować za pomocą łamanek czy rysowania prostokątnego. Natomiast kształt dachu rysujemy tak samo, ale najpierw wybieramy metodę konstrukcji jednopołaciową, odpowiednią wysokość, czyli 0, ustawiamy kąt dachu i przed narysowaniem kształtu dachu rysujemy krawędź, względem której powstanie nachylenie naszego dachu. Wybieramy kierunek spadku, a następnie rysujemy kształt dachu. Rysujemy przekrój, aby zobaczyć, jak to będzie wyglądać w strukturach. Nie było potrzebne dokładnie wiedzieć, na jakiej wysokości jest dany element, bo jak widać, możemy w ramach przekroju dostosować dokładnie wysokość. Po przesunięciu na przekroju naszych elementów widać, że struktury na siebie nachodzą. Aby tak nie było, musimy wykonać najważniejsze działanie dla poprawnego wyglądu, czyli działanie na elementach bryłowych, które znajdziemy pod prawym klawiszem myszy w menu kontekstowym. Narzędzie to działa trochę jak nożyczki i papier. Element bazowy to nasz papier, w którym będziemy wycinać, czyli nasz dach. Zaznaczamy dach i wybieramy przycisk Dodaj element bazowy. Wybieramy strop, który ma służyć jako nasze nożyczki i wybieramy Dodaj operator. A na koniec wybieramy operację Odejmowanie z odcięciem dołu. Wybieramy Wykonaj i jak widać teraz oba elementy pięknie tworzą całość. Możemy również takie przycięcie stosować dla dachu wielopołaciowego. Jeśli chcemy wykonać taki stropodach w połączeniu z attyką, zapraszam Cię do subskrypcji, aby nie ominęły Cię inne filmy na kanale.